Czołem. Dziś jest 31 marzec chyba, ostatni dzień marca, niemalże pierwszy dzień kwietnia, ale to, co powiem, to nie będzie żartem prima aprilisowym. Okazuje się, <clears throat> że obecne okoliczności przyrody sprawiły, że nasz zawód, zawód truckerów, został podniesiony w drabinie ważności społecznych zawodów i ową elewację zawdzięczamy po prostu ogólnemu kryzysowi społeczno-ekonomicznemu. Czasem na drogach zauważyć można jakieś takie miłe rzeczy typu truckers thank you albo coś takiego. W mediach też co jakiś czas jakby pojawia się ten wątek wdzięczności za wykonywanie pracy w ciężkich warunkach przede wszystkim lekarzom i pielęgniarkom, wojsku, ale również i truckerom, co nie? Bo jednak jest to jeden z tych... Truckerka otrzymała status zawodu esencjonalnego, czyli jest to ten jeden z tych zawodów, którego wykonywanie jest niezbędnie potrzebne, niezbędnie potrzebne do utrzymania funkcjonowania państwowości. I zmiany nawet zaszły tak daleko, że świeżo wprowadzony tachograf obecnie w pewnym sensie, można powiedzieć, nie obowiązuje. W ściśle określonych kategoriach można przekraczać godziny pracy pod warunkiem, że przewozi się takie towary niezbędne obecnie, więc jak coś takiego jak żywność, czy leki, jakieś rzeczy związane z national security, z bezpieczeństwem narodowym i tak dalej, i tak dalej, więc logbooki nie działają, wagi prawie wszędzie są pozamykane. Ja nie pamiętam, jak dawno się temu ważyłem. Jeżdżę normalnie codziennie, a więc codziennie, no te 6 dni w tygodniu staram się pracować. Wróciłem na swoje stare tory. Jest znacznie mniej ruchu na drogach, więc pod tym względem również pracuje się nam o wiele, wiele przyjemniej. Efektywność i skuteczność wzrosła through the roof, jak to się mówi, bardzo dużo. Ja teraz osiągam wspaniałe czasy na moich starych trasach. Co więcej, jestem w stanie nawet wbić się do samego Baltimore, do samego miasta, co wcześniej było praktycznie niemożliwe. Zauważam też odrobinę, wydaje mi się, że jest troszeczkę mniejszy również ruch truckerski. Na truck stopach to widać, ale nie dużo. Natomiast zdecydowanie jest mniejszy ruch samochodów cywilnych. Obecnie prawie 2/3 kraju, chyba około 2/3 kraju znajduje się już pod jakąś tam formą kwarantanny, więc Obostrzenia ruchu, nakazy pozostawania w domu, nawet teraz w Maryland. Co chwilę stany przybywają nowe i dzisiaj chyba wczoraj w Maryland wieczorem również ogłosili przymusową kwarantannę, która do tej pory miała taki charakter bardziej nieobowiązujący. I wiadomo, jak to w Stanach, każdy stan po prostu rządzi się po swojemu i ustala swoje własne reguły i w związku z tym nie ma jakiegoś takiego federalnie, odgórnie egzekwowanego prikazu ani jednolitej formy tej kwarantanny. Troszkę się to różni w różnych stanach. No i jak to wygląda? No, pracujemy do tej pory. Dzwonię, rozmawiam z kolegami, wszyscy do tej pory mamy pracę, ale obawiam się, że w związku z tymi okolicznościami przyrody my będziemy mieli już wkrótce do czynienia z bezprecedensowym załamaniem gospodarczym. Ja sobie to tłumaczę w ten sposób, że warunki ekonomiczne są inne niż normalna recesja, taka, która występuje cyklicznie co 7 czy co 10 lat, polega na spowolnieniu gospodarczym, prawda? Czyli jakby porównać gospodarkę do ciężarówki, to jest to pojazd, który powoli, powoli zaczyna zwalniać, osiąga jakiś minimalny punkt swojej prędkości, po którym zaczyna stopniowo przyspieszać. Natomiast w tym wypadku mamy do czynienia z gwałtownym zahamowaniem niemalże całej gospodarki do zera, dosłownie z dnia na dzień czy z tygodnia na tydzień. To jest tak, jakby ktoś komuś rozpędzonemu rowerowi włożył kij między szprychy, prawda? Wiadomo, co się stanie, wszyscy wywalimy się na pysk. <laughs> I tak samo będzie niestety tym razem. Spodziewam się dużych problemów, które również dotyczyć będą branży, w której ja pracuję, a więc transportu. Dziwne okoliczności przyrody również polegają na tym, że mamy bardzo, bardzo tanią ropę. Rosja we współpracy z Saudyjczykami postanowiła pozbyć się konkurenta, a więc amerykańskich łupków, i nie obniżają produkcji, co nie? To wywindowało ceny na dół w połączeniu z tym kryzysem i właściwie zastopowaniem handlu międzynarodowego spowoduje, że amerykańskie łupki, które są nieopłacalne przy takich cenach baryłki, chyba pójdą się paść. Olbrzymi kryzys również w Teksasie i Dakotach. Nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Dziwnie jest, dziwnie. W powietrzu unosi się po prostu powietrze morowe. Wiadomo na dzień dzisiejszy, przynajmniej ja to tak rozumiem, że oczywiście nie jest to zaraza apokaliptyczna, nie żyjemy w czasach apokalipsy, to nie jest koniec świata, to jest po prostu druga forma wirusa, który wcześniej już mieliśmy, przechodziliśmy kilka lat wcześniej, mianowicie wirusa SARS. Jest to troszeczkę inna forma, łudząco przypominająca grypę, różniąca się między innymi wyższą umieralnością, aczkolwiek ta umieralność spada z dnia na dzień. Wczoraj czytałem takie badanie, że jeżeli weźmie się pod uwagę wszystkich chorujących, których może być nawet 60, może 80% społeczeństwa, wszystkich tych, którzy nie są zdiagnozowani, bo nie mają żadnych objawów albo mają bardzo niskie objawy, to wówczas śmiertelność tego wirusa jest na poziomie kilkukrotnie wyższym niż grypa, ale dalej to są przedział powiedzmy od 0,6% do 2%. Przy grypie 0,1% śmiertelności mniej więcej, coś w tym stylu. No i ja postanowiłem się przed tym nie bronić. Ja mam inną trochę strategię. Ja wiem, że po prostu wszyscy na to zachorujemy. Chodzi o to, żeby zachorować jak najpóźniej. Ale w przypadku mojego zawodu jest to niemożliwe. Ja nie uniknę tych zarazków. Nie mam takiej możliwości, nie posiadając na co dzień po prostu warunków sanitarnych i do utrzymywania higieny. I kto wie, czy ja po prostu już tego nie mam i nie roznoszę. Wydaje mi się to prawdopodobne, ale ciężko ocenić ze względu na to, że nie można pójść sobie do apteki, kupić test i zrobić sobie test. Test możesz zrobić jedynie jak masz symptomy i skierowanie od lekarza. Ja nie mam ani jednego, ani drugiego. Także pracuję w pocie czoła, utrzymując resztki amerykańskiej gospodarki. Nie wiadomo, jak długo będzie można pracować, nie wiadomo, jak to się odbije na branży transportowej, jak to się odbije na nas wszystkich kolegach truckerach, jak się to odbije na mojej firmie, czy skończy się tak, że będziemy jeździć o wiele mniej w następnym półroczu, czy skończy się tak, że może już za miesiąc, czy skończy się tak, że w ogóle wszyscy pójdziemy z torbami, będziemy siedzieć na przymusowym urlopie w domach. Nie wiem. Ja na razie jeżdżę, na razie czuję się dobrze, ale też nie będę płakał, jak pójdę właściwie do domu siedzieć, bo wreszcie będę miał czas zrealizować swój plan, czyli spędzać więcej czasu na giełdzie i trenować umiejętności, które zrewolucjonują moje życie, jeżeli mi to wyjdzie. A na razie idę bezpieczną drogą, czyli po prostu dbam o jakieś takie podstawowe zabezpieczenie finansowe na ten rok 2020, czyli pracuję póki mogę.
I tyle, no. Zatroszczyłem się właściwie też o ubezpieczenie zdrowotne na wszelki wypadek, albowiem to nie jest oczywiste, kto pokrywa koszta hospitalizacji w przypadku, gdy takiego wirusa dostaniesz, więc nie wiem. No i tyle. I dodatkowy news jest taki, że utknąłem w trasie. Sześć rozładuneczków wczoraj, nie dałem z nimi rady. Przetrzymali mi na jednym 4 godziny i został mi jeden na dzisiaj. O, chyba już jestem pusty. Właśnie słyszałem, że plate'a podnieśli. W związku z tym dzisiaj rano, zamiast pędzić ku domowi, ja się jeszcze chrzanię z rozładunkiem. Ale nic to. W sumie nie jest źle. U mnie wszystko w porządku. Mam nadzieję, że u Was również w porządku. Polska radzi sobie bardzo dobrze. Jestem wręcz dumny z naszej reakcji, z takiego społecznego zdyscyplinowania. Jak już zdecydowaliśmy i zrobiliśmy commitment w jedną stronę, to wszyscy idziemy w tym kierunku, można powiedzieć, i to jest super, bo tutaj reakcja tutejszych władz jest o wiele bardziej opieszała, podobnie zresztą jak i społeczeństwa. Także cieszy mnie to, cieszy mnie wiele, wiele rzeczy i dzisiaj też jest dobry dzień. A czemu nie? Czemu miałby być zły? No to tyle. To ja będę chyba kończył, jechał w kierunku domu i pójdę po papiery odebrać, bo już chyba skończyli. Także trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Siaka.